Dolny Śląsk.
Okej, słuchaj, piątka, dziewiątka w Krakowie, Kraków Południowy, Kraków Południowy, piątka, dziewiątka. Moje imię Adrian, Adrian sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem, prowadzę taką stronę i YouTube'a Radio Małopolska kropka p l, zapraszam, Radio Małopolska kropka p l, łatwo znaleźć. Proszę Cię jeszcze raz, zwrotny raport dla Ciebie, piątka, dziewiątka.
No, to samo w twoją stronę, także tutaj idzie bardzo ładnie, czysto, tak troszeczkę czasami leciutko przysiada, ale idzie to bardzo fajnie, czytelnie, dokładnie.
No, fajna propagacja. Przed chwileczką byłem z anteny Avanti Astrobeam kierunkowej, nie mogłem się kierunku dla Ciebie znaleźć, miałem na Opatów na Kielce, a teraz dałem już dookólną antenę Sirio Tornados. siedemdziesiąt trzy z Krakowa, serdeczności, Adrian Kraków, Radio Małopolska kropka p l. Dziękuję.
Polska Północno-Wschodnia Mazury.
No, również pozdrawiam, siedem trzy dla ciebie i do następnego razu.
Okej, proszę, wpuścimy Mazury może jeszcze, poczekaj sekundę. Kraków puszcza Mazury.
E, witam serdecznie, z tej strony Oskar Sierra jeden sześć cztery, operator Sławek, e, Q T H Mazury, e, przepraszam, Mrągowo, Mazury, Polska Północno-Wschodnia. E, raport podam w następnym wejściu. Proszę Mike do Ciebie.
Okej, piątka, dziewięć plus dwadzieścia Kraków, Adrian sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem, modulacja piątka, raport dziewięć plus dwadzieścia dla Mazur, proszę wejście dla Ciebie.
Odebrałem Adamie w stu procentach, dziękuję za raport. Ja tę stację odbieram pięć dziewięć plus dziesięć, także bardzo mocno, e, bardzo mocno to idzie, propagacja się otworzyła na Polskę. E, proszę Mike do Ciebie.
Okej, to nie prze-, moje imię Adrian, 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 Radio Małopolska kropka p l, zapraszam na YouTube'a albo na stronę. I tu mamy kolegę z Dolnego Śląska, od razu wchodzi kolega z Dolnego Śląska, Mazury tu masz. No nie ma kolegi z Dolnego Śląska. Mrągowo Mazury, pięknie idziesz, także Cię serdecznie pozdrawiam, zapraszam na kanał na YouTube'a Radio Małopolska kropka p l, łatwo znajdziesz, albo mój call sign jeden sześć jeden Alfa Zulu siedem siedem na YouTubie. siedemdziesiąt trzy z Krakowa, Adrian Kraków.
E, dziękuję Adrian, przepraszam za pomyłkę.
Poznań woła.
W następnym dziewięć, siedemdziesiąt trzy.
Mike Lima dwieście pięćdziesiąt osiem.
Dziękuję Mrągowo i teraz puszczę Poznań, tylko nie wiem, czy Poznań chce do Krakowa, czy do Mazur.
Do Krakowa.
Dobra, witam Poznań, Krakusy i Poznaniacy się bardzo lubią, pięć dziewięć plus dwadzieścia Kraków Południowy, Podgórze i pięć dziewięć plus dwadzieścia Radio pięć dla Poznania, proszę.
Witam Adrian, dobry wieczór. Przy mikrofonie Marek, miejscowość Buk, Barbara, Urszula, Krzysztof. Mała miejscowość, trzydzieści kilometrów na zachód od Poznania. pięć dziewięć, Adrian, do ciebie. Over, over.
pięć dziewięć plus dwadzieścia dla Ciebie. Wcześniej szedłem z anteny Avanti Astrobeam, ale nie mogłem się na Was nakierować. Włączyłem Sirio Tornado. Sirio Tornado, zwykła pionowa antena. pięć dziewięć plus dwadzieścia dla Poznania z Krakowa. Piękny raport. Do usłyszenia, dziękuję i zapraszam na Radio Małopolska kropka p l, na YouTube'a albo na, na ten, na, na, na stronę W W W. I teraz pytanie, czy Poznań słyszy Mazury?
To niech się odezwą.
A czy Mazury słyszą Poznań? Mazury, Mrągowo albo Poznań?
E, nie odbieram, Adrian, nie odbieram.
Okej, Mrągowo, zgłoś się Mrągowo. Nie, od-, nie zgłasza się Mrągowo, musiało uciec.
Adrian, dziękuję za Q S O, ściskam prawicę siedem trzy.
No, zapraszam na YouTube'a, zapraszam na YouTube'a, może zmodzę mały filmik z tych łączności. jeden sześć jeden Alfa Zulu siedem siedem, sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu, pierwsza litera alfabetu i ostatnia, i dwie siódemki, mój rocznik urodzenia. Zapraszam na YouTube i tam będzie filmik krótki z tych łączności. siedemdziesiąt trzy Radio Małopolska kropka p l, pozdrawiam.
Dziękuję, na pewno odwiedzę.
Proszę bardzo obrekować się miejscowościami, tu Kraków koło Wieliczki, takie małe miasto Kraków.
Witam kolegów z tej strony Łódź Bałuty, Papa Tango pięć pięć sześć.
Łódź Bałuty, Papa Tango pięć pięć sześć, piątka dziewiątka w Krakowie, piątka dziewiątka Łódź Bałuty, proszę.
No i taki sam raporcik dla, dla Ciebie. Witam kolegę, już nie raz rozmawialiśmy z Tobą. No ostatnia chyba łączność, jak, byli, jak byłem, rozumiesz, w okolicy e, Krynicy, zdaje się. Dosyć długo rozmawialiśmy z Tobą, nie wiem, czy pamiętasz.
Oczywiście, że pamiętam, Marku, piątka dziewiątka, słyszę cię lepiej niż z Krynicy, jak byłeś w Małopolsce. Pięknie grzmisz, piękna kompresja, piękna modulacja. Kraków Południowy, Adrian, moja moc to sto watów, antena Sirio Tornado w tej chwili. Także bardzo serdecznie Marka Bałuty pozdrawiam. Marek, słyszałeś Poznań albo Mrągowo?
Wiesz co, dzisiaj to jest szał, ja po prostu <clears throat> niedawno włączyłem radio i tutaj rozmawiałem z kolegami właśnie z południa, e, z, ze Stanikiem, nie wiem, czy kojarzysz, właśnie nie pamiętam miejscowość, ale sporo kolegów było tam na, z południa, z porannej zmiany, także fajnie się otworzyło.
No ja w tej chwili szedłem tutaj, bo tak to na trzech piątkach siedziałem, a jak usłyszałem Węgrów, no to ja myślę, jak Węgrów słychać, to i Polaków słychać. I zszedłem tutaj na dwadzieścia sześć mega. Niestety Avanti Astrobeam, ta antena pięćdziesięcioletnia nie chodzi tutaj, tylko na trzech piątkach pozwoliłem sobie podpiąć Sirio Tornado. Marku, to w takim razie kończmy, żeby dać szansę innym kolegom. I jak ktoś chce do Łodzi albo do Krakowa, to proszę brekować miejscowościami, spróbujemy wyłapać. Jest Łódź, Bałuty, Marek i Adrian Kraków.
Tak jest, dziękuję za łączność.
Dziękuję pięknie, pięknie, pięć dziewięć bez zanikania.
November Tango zero dwa jeden woła Poznań, Poznań.
Do to zapraszamy.
November Tango zero dwa jeden Poznań, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Pięknie, pięć dziewięć Kraków Południowy, Adrian Alfa Zulu siedem siedem Kraków, Radio Małopolska kropka P L.
No witam, witam Adrian, dzień dobry. No troszkę słabiej odbieram, pięć pięć, Adrian, raport dla Ciebie, piątka, piątka, Krzysztof moje imię, a nadaję tu z okolic Poznania. Także wszystko komfortowo tutaj do mnie dociera. Proszę, Adrian, mikrofon do Ciebie.
Okej, dla Ciebie pięć dziewięć plus piętnaście, dwadzieścia nawet mrugające, bez jakiegoś przedwzmacniacza. Pięknie idzie kompresja, piękna, głęboka modulacja, widać, że porządny sprzęt. Także idzie, idzie, panie kolego. Była burza około pół godziny temu, powietrze się zjonizowało i leci.
No to się bardzo cieszę, Adrian, że mnie tak fajnie u Ciebie słychać, bo u mnie antena to jest trochę odruta, wiesz. Ja pracuję tutaj na longwire'ze, czterdzieści siedem metrów longwire'a, rozwieszony w poziomie, no i niziutko, bo na pięciu metrach wisi, wiesz. I tą antenę raczej wykorzystuję na te dolne pasma. No, ale tutaj, wiesz, skrzynką ją tutaj dociągłem i no i słyszę, że ona też tutaj dosyć, dosyć dobrze pracuje i daje sobie jakoś tutaj radę, nie? No, radio ICOM siedem trzysta i osiemdziesiąt watów mocy. A mikrofon taki stołowy, ICOMowski Sierra Mike pięćdziesiąt. Wkładka jest tutaj, wiesz, dynamiczna, nie? No, co do pogody trochę się ochłodziło, bo przechodziły dzisiaj burze, tak około siedemnastu stopni na plusie, a wczoraj było bardzo gorąco, było, było tutaj, wiesz, trzydzieści. Proszę, Adrian, mikrofon do ciebie.
Okej, no nie ma Q S B, cały czas jak lokalna stacja, idziesz jak na K F-ie, także jest pięknie, jest pięknie. Ja mam antenę F D cztery, ale jest jeden szum na niej, jeden trzask, także ja idę teraz anteny Sirio Tornado pionowej. Wcześniej stosowałem Avanti Astrobeam, trzyelementowy beam na bazie Astroplena. pięćdziesięcioletnia prawie antena odkopana w garażu. Serdecznie pozdrawiam, nie przedłużam, będzie czas na dłuższe łączności. Także i do usłyszenia i zapraszam na wypociny Radio Małopolska kropka P L i na YouTube'a, na kanał Radio Małopolska kropka P L. Dziękuję, siedemdziesiąt trzy z Krakowa, Adrian Kraków.
Dziękuję, Adrian, powodzenia, miłego popołudnia i do
Mike Lima dwieście pięćdziesiąt osiem.
Mike Lima dwieście pięćdziesiąt osiem, przepraszam już Poznań, że się żegnam. Mike Lima dwieście pięćdziesiąt osiem, Kraków zgłaszam.
Witam serdecznie, z tej strony operator Artur, Q T H Grudziądz. Q T H Grudziądz to będzie około sto pięćdziesiąt kilometrów od Gdańska w kierunku Polski. Sygnał dla Ciebie to jest pięć dziewięć, bardzo ładnie, bardzo mocno to jest tu słychać. Tutaj na stacji mam Alana osiem siedem, delikatnie jest podparty, antena na bloku czteropiętrowym.
Okej, słyszę cię tak, że mi chyba zagłośnik będziesz oddawał. Także mi rozerwiesz tutaj membranę. Dla słuchających kolegów tu Kraków, a z drugiej strony Grudziądz, Grudziądz. Także ja słyszę Grudziądz tak jak stację, która by mi koło domu w samochodzie stała, z Roger Beepem, z echem, ze wszystkim. Proszę Grudziądz.
No tak, powtórzę jeszcze raz. Bardzo ładny sygnał. Słyszałem tu kolegę z Poznania. Też słyszałem Czesława koło, koło piętnaście kilometrów od Słowacji. Bardzo dużo, dużo też co prawda słyszę, z tym, że też się nakładają jedno drugie. Z, z drugiej strony nie będę...
Okej, dziękuję bardzo Ci, Grudziądz, bardzo Cię przepraszam, już jakiś Q R M wszedł. Jak są jakieś stacje tu Kraków sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem Radio Małopolska, Adrian, Radio Małopolska z Krakowa, proszę. Tamara, ty сегодня idź tam flaszkę guliać, flaszkę guliać, a nie przeszkadzaj tu.
Adrian, bo trzeba z nią wypić.
Nie dał rady, Tamara by mi wątrobę zniszczyła. Serdeczności, kto tam mówi?
No witaj, witaj, Jurek dwa zero Brzesko Okocim.
Jurek dwa zero Brzesko Okocim, piątka, dziewiątka plus dwadzieścia, rwiesz wskazówkę.
Całkowicie wzajemnie, ale dzisiaj pięknie, pięknie się ruszyło. Adrianku, pozdrawiam.
Serdecznie dla Brzeska Okocim, najlepsze piwo.
Łódź pozdrawia Okocim.
Okocim, masz tu Marka Bałuty z Łodzi.
Przepraszam, bo jem akurat, przepraszam. E, witam Marku, witam. No witam, pozdrawiam z tej strony sto sześćdziesiąt jeden Papa Tango pięć pięć sześć Mariusz Bałuty. E, piątka, siódemka, piątka, dziewiątka, duże Q S B jest. Nawzajem od ciebie, ładna, bardzo ładna modulacja, ja tu akurat nie żyję, tylko Natasza mi przeszkadza czasami. To od trzech do pięciu, do siedmiu, do dziewięciu, w zależności jak wahnie. E, Radio Super pięć.
Świetna propagacja. Oddaję mikrofon do Adriana, proszę.
Okej, dziękuję bardzo, Adrian Kraków. Zapraszam wszystkie stacje do łączności tu Polska Południowa Kraków i Brzesko Okocim.
Break, break.
Proszę, brek, brek, Roger Bip.
No witam, Whisky Eko sto dwadzieścia, Polska Południowo-Wschodnia, moje imię to Czesław, pięć siedem pięć dziewięć, taki raporcik dla Ciebie.
Piątka, dziewiątka, Czesław, jeszcze bardziej sprecyzuj twoje Q T H, Czesław, piątka, dziewiątka.
Moje Q T H to jest Dukla, miejscowość Dukla, piętnaście kilometrów od przejścia granicznego ze Słowacją.
Wiem doskonale, pracowałem tam na wiatrakach, mam złe wspomnienia z Łęk Dukielskich i z Bukowska. Trochę mnie tam wyhuśtało na wiatrakach w dwa tysiące trzynastym roku. Pozdrawiam, Adrian Kraków.
No pozdrawiam Adrian, także dziękuję za dnia życzę i do następnego w nowych warunkach.
Okej, zapytam, czy Łódź Bałuty słyszała Duklę, miejscowość Dukla, sławna Dukla z bitew z pierwszej, drugiej wojny.
Tak, oczywiście. <clears throat> Słyszę kolegę z miejscowości Dukla, z tym, że wyleciało mi imię. Z tej strony sto sześćdziesiąt jeden Papa Tango pięć pięć sześć Marek Bałuty. Yy, piątka, dziewiątka, bardzo mocny sygnał. Yy, spada to do trójki, ale yy, w stu procentach czytelny jesteś kolego. Proszę, czy to doleciało ode mnie?
Kolega, powiedz mi proszę.
Dukla, czy odebrałeś Łódź Bałuty?
pięć, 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 siedem. No i bardzo ładna, czysta modulacja, tak cię tutaj odbieram, proszę. No i vice versa. Proszę tą stację Sochowa Łódź Bałuty.
Nie, nie, pytałem Dukli, ale to Dukla ci odpowiadała. Pięknie, także Kraków jeszcze raz się wtrącił niechcąco. Nie słyszałem, że Dukla ci odpowiada. Dziękuję. Jak są jakieś stacje tu Polska Południowa, Kraków, Brzesko i Dukla.
trzysta dziewiętnaście to.
trzysta dziewiętnaście, proszę.
Witam, Oskar Sierra, trzysta dziewiętnaście, miejscowość Sochaczew, Centralna Polska.
Sochaczew pięć dziewięć Kraków, pięć dziewięć Kraków. Przekazuję mikrofon do Dukli.
Jestem, jestem.
Czy Dukla słyszy Sochaczew?
Tak, słyszę, także słyszę, słuchamy jeszcze raz.
Kraków u mnie na pięć pięć, bardzo ładnie.
A czy Sochaczew słyszy Duklę, Bieszczady?
Słyszę Duklę na pięć pięć, pięć siedem.
pięć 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 siedem i Brzesko Okocim, Brzesko Okocim.
Ja słyszę od jednego do trzech, od jednego do trzech.
I to samo u mnie, jeden trzy, esowo, modulacja na czwóreczkę.
Także Polska Południowa pozdrawia Sochaczew. Tu Kraków, Brzesko i Dukla. Zapraszamy do łączności. Tutaj Polska Południowa.
Proszę.
Breko, breko.
Breko, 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 poczekaj. zero sześć był pierwszy. zero sześć proszę.
Witam serdecznie, Centrala Polska, Centrala Polska się kłania, Whisky Golf Charlie zero sześć, operator Stanisław Q T H Skursk, niedaleko Konina. Witam pięć siedem, bardzo ładnie.
Stanisław, oddasz mi za wskazówkę dziewięć plus czterdzieści w Krakowie. Czy Dukla słyszy Stanisława?
Tak, słyszę również bardzo mocno, pięć, siedem.